Kochani, te cudne psy to jest Kombo i Furia. Te obok to jest Dorka i ten, który je w tej chwili, to jest Igor. Ten naprzeciwko, ten ujadający maluch, to jest Rosół. Po tej stronie mamy cudnego Bąbla i starszą suczkę e, Szelmę. To są psiaki, które żyją tutaj w schronisku i których los naprawdę leży nam na sercu. W tej chwili są zdrowe, są najedzone, ale żebyśmy nie musieli się martwić, jak długo, na ile miesięcy wystarczy nam pieniędzy na ich utrzymanie, na zaspokojenie ich potrzeb, proszę kupujcie nasze kalendarze. Te większe po dwadzieścia pięć złotych i takie mniejsze po piętnaście złotych. To nie są wielkie pieniądze, a kupując te kalendarze współtworzycie to miejsce i stajecie się po części również za nie odpowiedzialne, tak jak my.